No cześć wszystkim. Słuchajcie, pamiętacie jak wysiewałam pelargonię? Tu jest chyba biała, tak, tu jest biała, tutaj mamy yy, raspberry, czyli to jest taka różowa, jasna z ciemnymi takimi yy, akcentami w kwiatach. I tutaj mamy łososiową i będziemy je teraz pikować, no bo zobaczcie, ma, mają już dawno w liście właściwe i potrzebują więcej miejsca i potrzebują też nawozu, bo tutaj, jak wiecie, ziemia do wysiewów była bez, bez nawozów. Przygotowałam sobie takie doniczki, nadal małe, ale jednak dużo większe od tych tutaj. Nasypię sobie tego podłoża do wysiewów, a następnie podam nawóz w formie takiej płynnej, czyli po prostu podleję te siewki, te przedszkolaki już takim nawozem, który, który możecie stosować albo dolistnie, albo możecie właśnie tak jak ja dzisiaj podlewać i on zapewni Wam po pierwsze, że te kwiaty będą miały piękny kolor, po drugie i przede wszystkim, żeby w ogóle zawiązywały te kwiaty, także działamy. Mamy tutaj taką specjalną łopatkę do wyjmowania właśnie takich siewek. Zobaczcie, wyjmuję sobie jednym ruchem i robię sobie też, ale pachną, lubię zapach pelargonii, i robię sobie tutaj też otwór i wkładam nisko, przyklepuję i mamy pierwszą białą pelargonię. O, tutaj mamy dwie, także rozdzielimy sobie. Fajne korzonki mają. Czekajcie, bo się splątały. Zobaczcie, jakie korzonki.
Mm, super.
Patrzcie.
Kiedy je wysiewałaś?
W lutym. Pod koniec lutego. Bardzo szybko rosną.
Dobra, teraz zaczynamy te raspberry. Co? Te chyba razem zasadzę, bo jedna jest taka malutka, to nie rozłączę ich, żeby jej nie uszkodzić. Ja tu wkleję, nie? Które konkretnie odmiany były. Ok, mamy malinową pierwszą. Ta mi się najbardziej podoba właśnie.
No te listki są niesamowite, jeszcze takie młodziutkie.
No.
Fajne, delikatne. To my? Jak nagrywamy?
Tak. Tak.
Mega. Super.
To już widzieliśmy.
Pamiątka.
O, patrzcie. Od lutego.
Pokaż, pokaż. Ale mały korzonek.
Od lutego. No, ale to i tak duży.
Nie.
Mhm.
Większe miały tamte kwiatki, które wyrosły później.
Następna. Zmieszamy tą ziemię, żeby jej nie zmarnować. Dobra. O, tu jaką mamy ładną, dużą.
Ale to jest ta sama jeszcze, tak? Odmiana? Czy to już jest inna?
Tak, tak.
Tak.
Malinowa, malinowa jeszcze cały czas.
Aha, malinowa.
Tak, tak posiałam tymi specjalnie takimi, w takich małych, oddzielnych, bo tyle miałam nasion, nie? Tyle było w opakowaniu.
Mhm.
Akurat.
To żółte listki to są te pierwsze listki, nie? Pewnie, które wypuściły.
Tak, tak, które już umierają, nie? Obumierają, tak.
Mhm. Ostatnia odmiana już teraz.
Tak, teraz łososiowa, też bardzo ładna, fajny kolorek. Ale super. Dobra, i ostatnia.
To to tylko może postawię obok, żeby to się nie pomyliło, co? Bo to jeszcze są, to jeszcze są różowe,
Tak, tak. Przełożyłam go.
a tu już będzie ta łososiowa.
Albo jedyna.
Dobra.
Chociaż to.
Ej, to się moczy.
Okej, o pięknie. O, i mamy to. I teraz, jak, jak, tak jak mówiłam, rozrobimy nawóz, bo one potrzebują już jedzonka, nie samej y, zwykłej ziemi do wysiewu. Y, I tak, tutaj mamy dziesięć mililitrów dawkowanie, dziesięć mililitrów na jeden litr wody. Mamy taki podlewacz y, do rozsady, tutaj jest pół litra, więc pięć mililitrów na taką, na taki opryskiwacz. Tutaj mamy miarkę, tylko jak odkręcę, to będzie ok. O, jest. Mamy miarkę. Aha, mamy miarkę. O, mamy miarkę. Także nalewamy pięć mililitrów. Dobra, mamy. Nalewamy. Ładnie pachnie ten nawóz.
<laughs> Perfumy ci się nie podobają, ale nawozy, ziemia, pelargonie.
Ciekawe. Nie, ale nawóz tak. Tak. Dobra, zamkniemy i sobie wstrząśniemy, żeby się wymieszało ładnie. I co, chyba już postawimy tam i wtedy podleję, co? Żeby tutaj nie zalać.
Wiesz co, mają podstawki.
Aha, no tak, dobra. Dobra, trochę mieszamy, żeby się wymieszało. Dobra, i podlewamy, zobaczcie. Zobaczcie, jakie super. O, i dostają teraz jedzenie i będą na pewno teraz szły w grubość. Dobra. O, super. Mamy to. Ekstra. No i czekamy na sadzenie roślin takich już balkonowych. W maju albo w czerwcu będziemy wysadzać na miejsce stałe, do korytek albo do jakichś doniczek fajnych.
A to będą wiszące, czy to są takie... Yy...
Nie, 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 nie będą wiszące.
Nie.
Nie pamiętam, żeby to były wiszące. No, zapowiada się ładnie, zapowiada się fajnie. No ta jest super. Ta.
Mhm. No. No to widać, że ona nie będzie właśnie wisząca, tylko ona będzie taka...
Mhm. Szła w górę.
Tak.
No.
Śliczna.